To nie żart, kochani i kochane. Może bez kochani. Ale dzisiaj leci regulacja rzepaku. E, lecę tak dość nietypowo. E, karamba, czyli metkonazol, do tego difenokonazol, e, do tego trinexapak. Więc robimy taki miksik. E, część się zapyta, dlaczego tak późno. No dlatego, że tutaj te rzepaki były powygryzane. Tutaj akurat e, dominator. No i są takie miejsca, o, tak jak tutaj, że ten rzepak jest taki zupełnie mały, e, dopiero gdzieś tam dobrze e, poodbijał. Te rzepaki, które są większe, one jeszcze nie są na tak duże, żeby e, tutaj zacząć kwitnąć w następnych dniach, więc po prostu lecimy z regulacją. E, pierwsza działka z Capallo była potraktowana Caryxem zero pięć i zero trzy tebukonazolu, zero trzydzieści pięć dokładnie. E, więc tam już była szybciej, tamtą działeczkę zostawiamy, tylko lecę dzisiaj tam z mikro, a tutaj właśnie taka, mówię, bardzo, bardzo późna regulacja. W ubiegłym roku rzepak kwit, a w tym roku go regulujemy, e, więc no dość nietypowo, normalnie by to było zrobione już pewnie z tydzień temu, ale w związku z taką no, ciulowatą pogodą po prostu nie było możliwości wjazdu. Dzisiaj ładnie się uciszyło, jutro ma padać. E, temperatury około dziesięć stopni, dzisiaj w nocy troszeczkę zimniej, ale po prostu nie było innego okienka. Ale no zobaczcie, że ten dominator tutaj naprawdę pięknie się odbudował e, i no mam nadzieję, że plon będzie zadowalający, ale przyjdzie czas, będzie rada. E, dzisiaj telefonem, więc tak nietypowo i e, nie ukrywam, że nie planowałem jakiegoś filmu tutaj nagrywać, ale stwierdziłem, że pokażę wam, jak to wygląda. Są takie puste miejsca zupełnie, ale nie ma tego dużo. Myślę, że tutaj spokojnie on się e, zabliźni. E, jeśli chodzi o e, tutaj te rzepaki, no w ubiegłym roku to już była pełnia kwitnienia. E, w tym roku jest on opóźniony no przede wszystkim z tego względu, że jest przyżarty, to raz, a dwa, że no jest o wiele zimniej. Praktycznie ta wiosna fenologicznie jest jakieś dwa tygodnie do tyłu, więc dla tych rzepaków to myślę, że jest na plus. Z tego względu, że mają tutaj troszeczkę więcej czasu, żeby się powoli odbudowywać, ale no zobaczymy tak naprawdę, jaki tutaj będzie plon ostatecznie. Jak pamiętacie, tutaj głównie stosowałem R S M trzydzieści dwa, gdzie dość dużo jest, ma, mamy tej formy amidowej, która tak naprawdę teraz dopiero się uruchamia i w normalnym roku myślę, że byłby to może nie zły wybór, ale na pewno jakaś tam saletra czy saletrzak byłby, byłby może lepszym rozwiązaniem, z tego względu, że tam jest więcej form takich właśnie szybkich. Ale tutaj tak naprawdę gleba teraz nam się ogrzała do około dziesięciu stopni i on powoli jeszcze tutaj sobie ten rzepak e, dobiera, dobiera, dobiera.
E, więc mam nadzieję, że ta R S M, ten R S M trzydzieści dwa tutaj był dobrym wyborem, no ale mówię, wszystko zweryfikuję, e, plon i sprzedaż. E, co do sprzedaży, tutaj cena na dzień dzisiejszy to jest dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt złotych. E, no i tutaj jeśli chodzi o te dwie najgorsze działki, czyli Absoluta i Absoluta, <laughs> e, to tak naprawdę te działki tam cały czas e, są jeszcze, że tak powiem, kwestią sporną. E, z kołem łowieckim było drugie szacowanie, e, ale no zobaczymy tak naprawdę, co będzie po zbiorach. E, jakby to powiedzieć, dowody są zabezpieczone e, i co będzie ostatecznie, tego nie wiem, ale no mam nadzieję, że uda nam się dogadać, chociaż myślę, że będzie ciężko. E, a tutaj taki placyk jeszcze o nornice. Tu nie ma co ukrywać, nornice sobie zrobiły pastwisko, ale mówię, tych placyków na całym polu tam jest dosłownie może z pięć arów. E, I co tutaj do kolejnej kwestii, czyli mikroelementów. E, nie ukrywam, że w związku z tym, że te prace i tak dalej w rzepaku były w tym roku, no, opuszczone, e, przeciągnięte i tak dalej, i tak dalej, zrobiłem dość pokaźnie miksik. Tutaj postawiłem na różne mikroelementy, na różne produkty i stwierdziłem, że raz, a dobrze, no i może, że tak powiem, się uda. Ale co do mikroelementów, tutaj tak naprawdę zacząć trzeba od kompleksówki, czyli tam plonwit rzepak akurat w tym przypadku dwa litry na hektar. Dołożyłem już dodatkowo boru, bo tamtego boru nie ma rewelacji. Kolejnie dołożyłem tlenek wapnia. Tutaj taki produkt, który ma wapń i ma też azot, N H C Delta, jak dobrze pamiętam. Następnie aminokwasy. Nie pamiętam nazwy produktu, bo kupowałem to na szybko. I co jeszcze? I jeszcze, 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 jeszcze zero jeden krzemu, Agriker S I, ale dodawałem go na sam koniec, z tego względu, że nie wiedziałem, czy po prostu tu się nie zważy. I tylko właśnie seteczkę wrzuciłem, bo tak mi się coś wydawało, że mogę przesadzić. I ostatecznie jeszcze dorzuciłem, ale to już nie z mikroelementów, tylko z tego, z takich rzeczy insektycydowych. Dorzuciłem acetamipryd, tutaj środek Karnadine, więc no miksik jest naprawdę pokaźny. Tutaj tego boru nie wkładałem mimo wszystko nie wiadomo jak dużo, żeby tego P H jakoś drastycznie nie zmieniać. Więc tak to wygląda. No mówię, wszystko idzie praktycznie na raz. Tutaj jedno mikro w rzepaku było, ale no teraz on będzie w fazie intensywnego wzrostu, więc mówię, trzeba tutaj podokładać tego wszystkiego. Więc naprawdę dzisiaj wyszła zupa. E, <laughs> głównie mówię z mikroelementów i jakiś tam trochę azotu, trochę wapnia, e, plus mikro, ale Plus fungicydy. No zobaczymy. Mówię, tutaj w tym roku nie mam dużo do stracenia, ewentualnie dużo do zyskania ze względu na ceny, ale przyjdzie czas, będzie rada. I teraz jeszcze krótki temacik o pszczołach, bo dzieje się dużo. Słuchajcie, już z pola wyjechałem, ale jakby ktoś się pytał, dlaczego cały czas pryskam case'em, a właśnie z tego powodu, że tutaj las, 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 łąki, e, dziki się pojawiły znowu na terenie. Po prostu tak jak wspominałem wiosną, do momentu aż nie będę musiał renówki używać, w sensie pewnie tutaj do zabiegu na płatek, e, będę jeździł case'em, e, bo ścieżki są te same, tutaj nic więcej nie wyjeżdżę, ale e, po prostu zabezpieczam się na to, że mm, no nie wywiozę żadnego S F-u po prostu gdzieś do chlewni, bo tutaj e, renówką, że tak powiem, e, robimy i zabiegi, i wjeżdżamy gdzieś tam właśnie do tuczarni i tak dalej, e, więc tego chcę na razie uniknąć. E, a co do e, pszczół, e, tutaj okazuje się, że na rejonie mamy potężny wysyp zgłoszeń właśnie oprysków, e, znaczy inaczej, zgłoszeń do Piorinu, te, e, faktów, że rolnicy wykonują opryski. Obojętnie, czy w rzepaku, czy w zbożach, e, po prostu jest tego ogrom. E, I jeśli chodzi o ostatnią naszą sytuację, czyli wyjeżdżałem z e, pola z R S M-em, znaczy po rozdaniu R S M-u, no i pani zatrzymała mnie i mówi, no co ja tutaj robię, dlaczego ja nie dbam o pszczoły i tak dalej, i tak dalej, że nie można, wolno, nie wolno pryskać e, w dzień. No i niestety, ale e, prawda jest taka, że taka nagonka medialna na e, opryski, nagonka na to, że e, właśnie rolnicy je wykonują, zbiera swoje żniwo i nie będzie lepiej, będzie coraz gorzej. No i tutaj totalny brak wiedzy e, u większości po prostu no obfituje tym, że będziemy mieli coraz bardziej przesrane i możemy lecieć z wodą święconą, e, bo można lecieć z wodą święconą, nikt nie broni. No i okaże się, że będziemy zabójcami najgorszymi. I tutaj w momencie, kiedy ktoś te zabiegi wykonuje niezgodnie ze sztuką, czyli rzepak pryska za dnia, czy pryska jakieś zboża, gdzie kwitną chwasty i te pszczoły mogą tam być, to okej, zgodzę się, że tak powiem, to nie jest działanie, które jest okej, które jest w interesie nas, ale i właśnie owadów zapylających. No i z tym trzeba walczyć, ze złymi praktykami jak najbardziej, ale w momencie, kiedy rzepaki nie kwitną, tak jak na przykład mój, mógłbym to spokojnie zrobić w dzień i nic by się nie stało. E, tak naprawdę podobnie w przypadku zbóż, wszelkie te jedynki, wszelkie odżywianie mikro, e, regulacja, no regulacja to też potrzebuje nasłonecznienia, potrzebuje temperatury, więc no, musimy to zrobić e, w dzionek. E, no i taki, no jakby to powiedzieć, ten mm, ekoterroryzm e, no zbiera, zbiera swoje siły, zbiera, e, jakby to powiedzieć, żniwa, ale No musimy, że tak powiem, tłumaczyć ludziom, że to nie jest tak, jak jest często im mówione, bo chociażby no wszelkie Greenpeace'y i media lecą jednym tokiem i oni nie przekazują wiedzy, tylko przekazują, no, przekazują mrzonkę. A co do e, chociażby tutaj mojej sytuacji, ja mam masę pasiek koło siebie, jak dobrze policzę, pięć pasiek, które sąsiadują z moimi polami e, i też były różnego rodzaju historie, różnego rodzaju dogadywanie się, e, ale no po kilku, że tak powiem, może nie sprzeczkach, ale wymianach zdań i pokazania, że to, co robimy, nie jest e, szkodliwe dla ani jednej, ani drugiej strony, po prostu te sprawy gdzieś tam się e, rozwiązały i wygląda to jak wygląda. E, no ale mówię, no nie powinniśmy robić niczego, co będzie wpływało na złe imię zarówno nas, jak i drugiej strony, znaczy inaczej, zarówno nas, jak i wszystkich rolników, więc róbmy te zabiegi zgodnie ze sztuką, a resztę edukujmy w miarę możliwości, chociaż wiadomo, że wszystkich się przegadać nie da. Teraz gaszę, kończę nagrywać, jadę na kolejne pole. Miłego, pozdrawiam, rolnik nieprofesjonalny.